Cześć, witajcie na kanale Piłkarskie Pewniaki. Na początku proszę Was o zostawienie łapki w górę, jak i suba, jeśli ktoś z Was jest nowy. Zanim przejdziemy do typów, przedstawię Wam szybko nową promocję. Warunki tej oferty powitalnej są banalnie proste. Jest to zakład bez ryzyka do pięćdziesięciu złotych dla nowych graczy, czyli jeśli ktoś puści swój pierwszy kupon i go przegra, to dostanie zwrot środków na swoje konto depozytowe do pięćdziesięciu złotych z możliwością natychmiastowej wypłaty. Nie trzeba nimi obracać, bo są to prawdziwe środki. Aby maksymalnie wykorzystać tą promocję powitalną, należy pierwszy zakład postawić za pięćdziesiąt siedem złotych. Jeśli nie wejdzie, to dostaniecie zwrot pięćdziesiąt złotych i możecie je od razu wypłacić. Jeśli natomiast wygracie, to zgarniecie wysoką wygraną. Link do rejestracji, a także kod znajdziecie w opisie.
Klasycznie typujemy dzisiaj oba spotkania Ligi Mistrzów, tak jak już przywykliśmy w ostatnich tygodniach. No i na początek dajemy spotkanie oczywiście Manchester City z Borussią Mönchengladbach. Tutaj całkowicie jestem przekonany raczej o zwycięstwie gości. No w Gladbach dzieje się źle, pokazują to ostatnie mecze ligowe, pokazują to wszelkie artykuły na niemieckich stronach. No i nie wygląda sytuacja tam najlepiej. Natomiast po drugiej stronie mamy Manchester City, które jest w niesamowitej formie. No oni w tym sezonie na pewno będą chcieli w końcu udowodnić coś i w tej Lidze Mistrzów też coś zrobić, no bo wygląda to tak, że co roku dochodzą do pewnego etapu i po prostu najzwyczajniej w świecie odpadają, mimo że no osobiście uważam ich za najlepszą bądź też jedną z najlepszych ekip aktualnie na świecie. Tak więc no tutaj typujemy sobie po fajnym kursie zwycięstwo Manchesteru City po pierwszej połowie i zwycięstwo Manchesteru City na koniec meczu. Fajny kursik, tak jak powiedziałem, no w Gladbach dzieje się źle, mimo że Gladbach potrafi grać z lepszymi rywalami i pokazują to mecze na przykład z Bayernem czy też z Realem Madryt w fazie grupowej. No natomiast dzisiaj może być ciężko, bo w Gladbach ewidentnie coś się popsuło. Drugie spotkanie to oczywiście mecz Atalanty z Realem Madryt. Będzie to niesamowicie ciekawy mecz, bo może się w nim wydarzyć dosłownie wszystko. Kursy są na tyle ciekawe, że odważne osoby mogą sobie tutaj zaryzykować czystą jedynkę, czystą dwójkę. No to już zależy tylko i wyłącznie od waszego przeczucia. Natomiast ja zdecydowałem się zagrać, że oba zespoły strzelą gole. Coś takiego znajdziemy z kursem jeden pięćdziesiąt sześć. No a wydaje mi się, że to jak najbardziej możliwe. No mamy tutaj Atalantę, która uwielbia grać ofensywnie i strzela zawsze dużo bramek. No a po drugiej stronie Real Madryt z wielkimi kłopotami kadrowymi, który też potrafi ukąsić i wydaje mi się, że jak najbardziej ten typ może wejść. Jakbym miał strzelać w zwycięzcę, no tutaj naprawdę ciężko, ciężko powiedziałbym, szanse są pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, no ale mimo wszystko chyba poszedłbym w Atalantę. No ale tak jak powiedziałem wcześniej, wolę zagrać nieco bezpieczniej i za stawkę stu złotych mamy do wygrania prawie dwieście pięćdziesiąt złotych. Wy wytypujcie w komentarzu wynik meczu Atalanta-Real Madryt. Pierwsza napisana prawidłowa odpowiedź dostanie pięćdziesiąt złotych na konto Betclic i wpadajcie także na grupę na Facebooku Piłkarskie Pewniaki.
W dzisiejszym filmie to już wszystko. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, jak i subskrypcji, żeby być na bieżąco z typami. Pamiętajcie także o nowej promocji. Dzisiaj to na tyle. Trzymajcie się i cześć.